Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu programu Rozmowa Tygodnia. Dzisiaj muzycznie prosto z hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kętrzynie, ponieważ moim i Państwa gościem jest zespół Enej. Witam serdecznie.
Witamy, cześć. Cześć.
Słuchajcie, spotykamy się dzisiaj przy okazji koncertu charytatywnego. Generalnie wy jako zespół często uczestniczycie w tego typu akcjach. Pomaganie macie w genach?
W tej sytuacji chyba tak. E, pomaganie zawsze jest czymś takim, co sprawia drugiemu człowiekowi trochę radości. Jeśli chodzi tej osobie, której pomagamy i na pewno jeżeli możemy pomóc, ale nam wewnętrznie również, bo każdy z nas e, żyje na własny sposób, ale wsparcie drugiej osoby, jeżeli my coś możemy komuś dać, to chętnie to robimy. W naszym przypadku jest to wyjście na scenę, zagranie koncertu. Nie kosztuje to nic, tak.
Jeśli naszą obecnością możemy przyciągnąć trochę więcej ludzi i nakłonić ich do tego, żeby też dali coś od siebie, żeby pomogli, to robimy to z wielką przyjemnością.
Można powiedzieć, że z Kętrzynem jako miastem jesteście dosyć intensywnie związani, ponieważ był czas, że graliście tu bardzo często.
Faktycznie były koncerty jakieś wakacyjne i dzisiaj widzimy się na hali, to jakaś pani mi zaczepiła, że przy naszym pierwszej płycie graliśmy na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy na tej hali. Faktycznie taki koncert odbył się, więc to co w regionie, tam gdzie nas zapraszają, tam gramy, więc ym, dawno w Kętrzynie nie byliśmy, więc fajnie, bo podobno cała sala jest wypełniona ludźmi, dzisiaj cel jest szczytny. Ym, każdy powrzucał co mógł do puszek, czy generalnie kupił bilety i możemy tym, ten sposób pomóc Małgosi i, i oby wszystko to się przyczyniło do tego, że ona będzie szczęśliwsza, a my tylko wejdziemy na scenę i zagramy koncert e, i będziemy, mam nadzieję, rozweselać tych ludzi dzisiejszego wieczoru.
Ale jeszcze tak plotkarsko dopytam, ponieważ wiem, że te więzy z Kętrzynem są nie tylko muzyczne.
To jak plotkarsko dopytasz, to ci powiem, że nie tylko muzyczne i prywata, niech przychodzi inna rzecz, prywaty, a my rozmawiajmy dalej o tym, co się wydarzy dzisiaj tutaj, ale to, to tak już na iście serio, to nie ma zupełnie żadnego znaczenia, czy tutaj wiąże się, z, jeśli chodzi o zespół Enej, e, jakaś prywata nasza, z, e, nie ma takich podziałów. Tam, gdzie jeżeli możemy gdzieś pomóc, jeżeli to wpasowuje się sam, jak tu powiedziałeś, tych koncertów charytatywnych gramy dużo, no nie jesteśmy w stanie pomóc wszystkim. Wróciliśmy teraz po kilku dniach z trasy, Kętrzyn był e, niedaleko Olsztyna, a cel jest bardzo szczytny, więc e, pomagamy i na drugim końcu Polski, ale również też w Kętrzynie, więc dzisiaj jesteśmy tutaj.
Jakie są plusy i minusy grania w znanej kapeli?
<laughs> Plusy, minusy. Znajdźmy najpierw te minusy. Ja ich nie znam.
Minusy? Nie ma minusów. Brak.
Ja ich nie, ja ich nie znam, a w naszym przypadku te plusy są bardzo ludzkie, ponieważ często się wydaje, że zespół, który jest w telewizji, bądź jest rozpoznawalny, nie może wyjść sobie spokojnie do sklepu na zakupy, że to jest takie jakieś wariactwo jak na filmach amerykańskich. W naszym przypadku czegoś takiego nie ma, bo popularność rozkłada się na osiem osób będących na scenie, to jest raz, a dwa, my mocno tą prywatność chronimy i nas się kojarzy tylko ze względów muzycznych, więc to jest, to są rzeczy tylko miłe, bo jeżeli ktoś przyjdzie zrobić sobie zdjęcie, e, wziąć jakiś autograf,
Lub zaczepi i powie: chłopaki, ale fajnie, yy, fajnie gracie.
gracie i fajna muzyka, tak.
Więc, więc to są, to są same plusy.
Trzymamy kciuki.
Minusów tutaj nie widzę. Jedyny minus, minus generalnie może bycia takim muzykiem to jest tylko to, że trzeba dużo jeździć i to jest rzecz, która nam niejednokrotnie przeszkadza ze względu na jakieś takie bezpieczeństwo i tego wszystkiego, że to zajmuje tyle czasu, ale innych minusów nie znam.
Czy teraz z perspektywy lat wychodzicie z założenia, że warto było o tą taką też medialną popularność zabiegać, ponieważ już wcześniej przed udziałem w pewnym programie popularnym mieliście już swoją wyrobioną publiczność?
Minęło od Must Be The Music wow, pięć lat i faktycznie do tego czasu też zespół Enej dosyć licznie koncertował, przecierał swoje szlaki, głównie to było tutaj w regionie, ale my jako muzycy, my jako ludzie mocno do tego się jakby przyzwyczailiśmy, do tego, co się dzieje, że trzeba wyjechać, wsiąść do busa, wyciągnąć sprzęt, rozłożyć, przyjechać dużo wcześniej, a to wcale nie jest takie oczywiste i nie dla wszystkich proste, bo jak się mówi, że gramy na przykład dziesięć koncertów w ciągu miesiąca, to każdy mówi, co to jest. Plus do tego doliczymy pięć dni w trasie typu jeżdżenia i to wcale nie jest zawsze też takie lekkie, mimo tego, że wchodzi się na półtorej godziny na scenę. Ale faktycznie no, ta telewizja był, była, było, było to coś takiego, taka trampolina, że odskoczyliśmy wyżej, dalej trzymając się w ramach muzycznych i tego, co chcieliśmy pokazywać ludziom, więc no, no zachęcamy tym bardziej w tym programie i to nie jest żadna tutaj...
No przed programem faktycznie popularność jakaś tam już istniała, ale tutaj w regionie, tak jak wcześniej wspomniałeś, to, to nie było tak, że byliśmy znani tak samo na Warmii Mazurach, jak na Podkarpaciu, jak na, w innych regionach Polski.
<clears throat>
To, to jednak dało nam jakąś taką szersze, szerszą rozpoznawalność w całej Polsce.
No właśnie, w czym tkwiła wasza siła przed udziałem w programie Must Be The Music, że mimo tego, że lokalnie, ale już tutaj na koncertach potrafiliście przyciągać tłumy?
Nie wiem, w czym tkwiła. Może w tej młodzieńczości, może w tej, czymś, tej takiej szczerości, że to co...
Ale ta młodzieńczość nie przeminęła, no dalej jest.
Młodzieńczość nie przeminęła, ale no chyba, chyba ta chęć, ta szczerość i to, że po prostu nam się chciało. Nam się chce do dnia dzisiejszego, stąd może to wszystko się tak udaje, bo wszystko wypływa z serca, wszystko wypływa z prawdziwości i dlatego może to się obroniło, może dlatego to znalazło e, szersze grono słuchaczy w całej Polsce i tylko się cieszyć. My jesteśmy z Olsztyna, my się z tym utożsamiamy, zespół dwunarodowościowy i niech tak zostanie na wieki.
No właśnie ta muzyczna ewolucja również w waszym przypadku zaistniała, ponieważ nie jesteście już zespołem stricte nawiązującym tylko i wyłącznie do tradycji muzyki ukraińskiej, ale można również usłyszeć wpływy z innych krajów, na przykład z Bałkanów, bo przynajmniej ja tam takie słyszę. Skąd ta otwartość właśnie na muzykę, na muzykę świata?
Muzyka, jak to zawsze mówi Menio, nasz basista, że muzyka nigdy nie ma granic, żadnych barier i coś w tym jest, no na scenie jest ośmioro mężczyzn i każdy słucha czegoś innego. No, nas wszystkich łączy jedno podstawowe hasło: muzyka. Więc czy to jest muzyka ukraińska, czy to jest muzyka bałkańska, czy jakakolwiek inna, która jest oparta, bo nas, w nas wewnętrznie mocno tkwi gdzieś ta dusza folkowa. Ktoś taki się nazwał dusza słowiańska, pewnie też, ta melodyjność i to wszystko łączymy, więc nie blokujemy się na nic. Goran Bregović fascynował nas od takiego chłopaka, gdzie jeszcze zespołu Enej nie było dnia dzisiejszego i to są rzeczy, które nas mocno inspirują, którymi my się mocno interesujemy. Staramy się to łączyć w jedną całość, która nazywa się zespół Enej.
Jesteście obecnie na etapie promocji ostatniej płyty wydanej w ubiegłym roku, ale czy już gdzieś tam w waszych głowach, w waszych salach prób powstają zalążki nowych utworów na kolejną płytę?
Pewnie teraz chwilę odpoczniemy od, od płyty, bo pięć lat,
Ta promocja się już powoli kończy, bo już, już klubów nie gramy z tym materiałem, znaczy skończyliśmy grać z, z tym materiałem i powoli trzeba będzie brać się za coś nowego. No.
tak, no cztery, cztery, pięć lat od, od, od Must Be The Music te płyty, kilka tych płyt udało się wydać, więc tych singli również było dużo, więc pewnie stricte płyta nowa chwilę odejdzie w kąt. Szybciej nad czym myślimy, to nad, nad płytą z kolendami. Wydaje nam się, że w tym roku już powinniśmy do tej płyty zasiąść i na przyszły rok ją wydać, bądź może jeszcze na koniec, końcówkę tego roku, choć to zależy, jak ten czas pokaże i gdzie będzie czas wolny. Jak nie płyta z kolendami, to marzy nam się D V D koncertowe Unplugged zespołu Enej, więc planów dużo i trzeba trzymać za nas kciuki na pewno.
Jest kilka pomysłów do realizacji w tym dwa tysiące szesnastym roku, oby się je ziściły.
Tak, więc ziściły.
No właśnie, są plany na rok dwa tysiące szesnasty, ale wybiegamy już trochę w przyszłość, bo w dwa tysiące siedemnastym stuka jubileusz piętnastolecia zespołu. Czy już o tym myślicie?
Nie, to dożyjmy szczęśliwie dwa tysiące szesnastego, będziemy, będziemy myśleć.
Jeszcze nie myślimy, bo jakby mamy wrażenie, że jakby wczoraj było te dziesięciolecie, a tutaj już pada pytanie o piętnastolecie.
Tak, tak, zaraz trzeba będzie ze sceny schodzić, więc jeszcze nie.
<laughs> No. Niepokonany.
Więc pozostaje wam tylko życzyć, życzyć dzisiaj udanego koncertu, życzyć kolejnych piętnastu udanych lat na scenie muzycznej całego kraju, jak również i światowej. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Moim Państwa gościem był zespół Enej. Dziękuję za rozmowę.
A my życzymy e, powrotu gości do nas.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękuję za uwagę.